Kto będzie skakał na Mistrzostwach Świata? Ostateczną kadrę poznamy po tym weekendzie. Przed Polakami dwa konkursy Pucharu Świata w Japonii. Dzisiejsze kwalifikacje w Sapporo wygrał Stefan Kraft. Ósmy był Maciej Kot.
Wracający do Pucharu Świata po przerwie Maciej Kot wykorzystał jedne z najlepszych warunków w kwalifikacjach i oddał bardzo dobry skok, nawet dłuższy niż triumfator kwalifikacji Stefan Kraft.
Podejście do dzisiejszego dnia było takie mocno, powiedziałbym, testowe, żeby ta rozgrzewka była bardzo delikatna, jakby zdobyć kwalifikacje bez większych kosztów energetycznych, żeby tą energię zostawiać na zawody, na najważniejsze momenty. Była taka lufa pod narty, że tak naprawdę nie można było tego nie wykorzystać.
Generalnie jak to na Okurayamie, warunki w kwalifikacjach były bardzo zmienne, Polacy w komplecie awansowali do jutrzejszego konkursu i to jest najważniejsze. Początek sobotnich zawodów 10 minut po siódmej polskiego czasu. Transmisję do zobaczenia w TVN-ie, w Eurosporcie oraz na platformie Max.
Pucharowa karuzela w skokach narciarskich ze Stanów Zjednoczonych przeniosła się do Japonii. Dziś na olimpijskiej skoczni w Sapporo kibice byli świadkami kwalifikacji. W nich najlepszym okazał się Stefan Kraft. Maciej Kot zajął 8. miejsce. Jednak to na innego zawodnika fani zwracali szczególną uwagę.
Nigdy na nic nie jest za późno, nawet na kolejny start w zawodach Pucharu Świata. Udowadnia to Noriaki Kasai. Japończyk zasiadł na belce Okurayamy w wieku 52 lat, 8 miesięcy i 8 dni. Wyśrubował tym samym swój własny rekord zawodniczej żywotności. Samego startu Kasai nie będzie jednak wspominał najlepiej. Skok na 97 metrów okazał się zbyt krótki, by awansować do sobotniej rywalizacji. Szczęśliwy los na wietrznej loterii wyciągnął z kolei Maciej Kot. Jego próba na 135,5 metra zaowocowała 8. miejscem w kwalifikacjach. Zakopiańczyk na miejsce w czołowej dziesiątce, czy to kwalifikacji, czy to konkursu głównego najwyższej rangi, czekał od lutego 2018 roku.
Poczułem za bólą, że jest tak zwana lufa pod narty i po prostu trzeba było to wykorzystać. Także to szkoda, że ten skok nie był bardzo dobry, bo mógłby być naprawdę daleki, natomiast i tak jest jakby radość z dzisiejszego dnia.
Pozostali biało-czerwoni bez rewelacji. Wracający do Pucharu Świata Kamil Stoch zajął 24. pozycję. Liderowi kadry, Pawłowi Wąskowi, warunki nie sprzyjały. Efektem krótki lot, bo na 107,5 metra i miejsce na początku piątej dziesiątki.
Trochę mnie tam przykręciło, no i gdzieś zabrakło tej rotacji, zabrakło tej prędkości, żeby była na dole i metrów nie było <laughs> zbyt wiele, ale tak jak mówiłeś, awans na dziś wywalczony, także to, co było do zrobienia dziś, zrobione.
Najsłabszym polskim ogniwem piątku okazał się Kacper Juroszek, 48. w kwalifikacjach. Ponownie nie było mocnych na Austriaków. Zwyciężył Stefan Kraft przed Danielem Tschofenigiem oraz Janem Hoerlem. Start sobotniej rywalizacji zaplanowano na 7:10 czasu polskiego.